Zima to nie najłatwiejszy czas dla kierowców. Oblodzone ulice, zasypane parkingi i konieczność odśnieżania samochodów. Zanim usiądziemy do auta, warto pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Po pierwsze, zimowe opony. To absolutna konieczność, aby zapewnić bezpieczeństwo nie tylko sobie, ale i pozostałym użytkownikom ruchu drogowego. Po drugie, całkowite odśnieżenie samochodu przed jazdą.
Nieraz fantazja kierowców nawet się do tego posuwa, że tylko sobie mały taki, prawda, można powiedzieć, otwór w szybie odśnieżą, odskrobią z lodu, a pozostały pojazd jest cały zaśnieżony. To, proszę Państwa, za to można dostać mandat do 500 zł. I samochód taki, tak jak Pani mówi, trzeba odśnieżyć całkowicie, trzeba, jeżeli jest mróz, usunąć ten mróz z szyby, wówczas mamy lepszą widoczność. Też trzeba pomyśleć o tym, że jeżeli topnieje śnieg, warunki są takie, że bardzo szybko się szyby zabrudzają, więc musimy wiedzieć, że należy zbiornik z płynem do spryskiwacza uzupełnić.
Nie każdy kierowca pamięta także o tym, że odśnieżanie samochodu przy włączonym silniku może także skutkować nałożeniem mandatu.
W terenie zabudowanym nie możemy silnika pozostawić na czas dłuższy, tak jak pani redaktor mówi, dlatego przede wszystkim, jeżeli chcemy odśnieżyć, powinniśmy to wcześniej wykonać, a następnie dopiero uruchomić silnik.
Trzeba także pamiętać o tym, że kulig za samochodem jest nie tylko niedozwolony, ale przede wszystkim bardzo niebezpieczny.
I absolutnie jest to niedopuszczalne. Kulig może być wykonywany jedynie, jeżeli jest zaprzęgiem, ewentualnie pojazdem, ale gdzie są duże sanie, a następnie dopiero saneczki i to w poszczególnych drogach, tam <laughs> gdzie nie utrudnia się to, prawda, ruchu dla innych uczestników, gdzie jest to w ogóle możliwe. A poruszanie się samochodem z zaczepionymi saniami jest absolutnie niedopuszczalne i jest to wykroczenie.
Warto więc pamiętać o tych wszystkich zasadach, aby bezpiecznie dojechać do celu.